Siema, siema, yo, yo, yo. Postanowiłem wam pokazać wcześniej twarz. Jest ze mną mój kolega, w którym będziemy mieć współpracę. Mamy dwa kanały na YouTube. Jak mi się uda od niego uzyskać, jak się jego kanał nazywa, to przepremieruję jego kanał. Złączymy swoje dwa kanały. Jak się nam uda. Bo ja nie mam pojęcia szarego, jak to się robi. Możecie napisać w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę za taką odwagę, że mogę w końcu się odważyć nagrać film z twarzą. On zaraz pokażemy jego. Będzie robiony trening. Jak moi znajomi wiedzą, chcę schudnąć trochę, bardzo dużo. Kochani widzowie, subskrypcja też jest ważna, ponieważ pamiętajcie, że na 100 subów jest piosenka i moja twarz będzie na zawsze. To jest jeden z niewielu filmów, w którym się odważyłem pokazać twarz, ponieważ jak mój kolega pokazuje, to ja też. On pierwszy raz będzie na moim kanale, więc się na niego nie denerwujcie. Postaramy się nie przeklinać, jak nam się uda, bo my jesteśmy kozakami.
Nie uda.
A, mówi, że się nie uda. Bo my... Chcesz pokazać twarz? Jest już minuta 48.
Zaraz.
O, zaraz pokażę, jak będzie dwa pewnie. 2 minuty. Kochani widzowie, jeśli lubicie takie filmy, takie dłuższe z serią i takie na przykład z moją twarzą, to wiecie, co macie robić. Nie strzelaj tu, dziadu jeden. Lecimy z bujawką. Ona niby jest na ten, na klatę i na ten, więc to jest najważniejsze.
Widziałem, że pokazałeś. Widziałem, że pokazałeś. Dobra, już możesz pokazać.
Oto Patryk.
No.
Mówi do was siema, nie wiem, czy słyszycie nas. Nie mamy mikrofonu żadnego niestety. Jesteśmy za biedni.
Nie za biedni, tylko po prostu nagrywamy z telefonu.
<laughs> Nagrywamy pierwszy z telefonu poza tym, więc kochani widzowie, jak będzie 1000 subów, przypominam wam, że będzie live. Będziecie mieć możliwość donatowania i ja wtedy zainwestuję w kamerę. Tak, dokładnie tak. Wtedy muszę jeszcze, ale pewnie zanim to się uda wam, to ja będę miał, wybije mi 18, bo brakuje tak mi 4 lat. Myślę, że tyle wam starczy.
Ale
Dobra, weź już nie przedłużaj tego mówienia.
was na chwilę odkładam tutaj
Ej, nie, nie.
i robimy trening. O, macie go w tle. Macha wam. Nic wam nie powiedział, ale wam macha. Nas nie będzie słychać przez jakiś czas. Może i to lepiej. Kochani widzowie, udało się. Może się uda nagrywać. Chcesz być moim kamerzystą?
Później.
Kurde. Nie mam kamerzysty do tego.
Czemu? A nadal nagrywasz?
No.
Słychać mnie?
Nie, nie słychać go. No, może i to lepiej trochę.
To zaraz
Nie przeklinaj na moim filmie, na swoim kanale możesz, no nie na moim.
Po pierwsze nie jesteś inny na swoim.
Bo to dostanę demonetyzację. Jak będę miał 1000 subów.
Serio? Nie wiedziałem.
Będę dostawiał przez ciebie demonetyzację, jak będziesz dalej przeklinał. Weź, bo cię dziadu. Nie wiem, co ja ci zrobię. A to jest family friendly content. My tak sobie z Patrykiem żartujemy. Może napiszę wam w komentarzu, jak nazywa się jego kanał. On ma ponad 1000 subów, więc nie wbijajcie do niego.
2000.
O, 2000. Więc nie wbijajcie do niego, tylko subskrybujcie mnie.
Nawzajem.
Dobrze, że nie słyszą tego. <laughs> Jaką bekę my cichniemy, bo ja pierwszy raz odważyłem się nagrać jakiś dłuższy filmik z kamerką.
A gdzie to później miałeś filmik?